Mordo, ja jestem Gurnik, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Dzisiaj jest z nami Obi.
Siema.
I będziemy grali w taką minigierkę Murder Mystery. Mam nadzieję, że wiecie, o co w niej chodzi, a jak nie, to za chwilę zobaczycie. I dobrze, zaczynamy grę. Będziemy na zmianę grali z Obim.
Ja pierwszy.
Tak, pierwszy gra Obi. I tutaj...
Ja będę lamił.
Tak, będziesz lamą. I tutaj jest się albo y, innocentem, czyli, czyli tym właśnie, kim jest Obi.
No.
Y, ro, rola innocenta y, jest taka, żeby przeżyć jak najdłużej, zdobywać złoto, które się wydobywa z podziemi i, i zdobyć dziesięć złota tego.
Czyli świadkiem lub coś.
Jak się zdobędzie dziesięć złota, to się łuk dostaje. A jak się dostanie łuk, to można zabić mordercę, tylko jest tylko jeden strzał. Rola detektywa. Dostaje łuk na początek i może i może zabić tego. I może zabić mordercę.
O, ktoś... O, to on. On, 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 on.
Jak widzicie, właśnie za nim był morderca.
Widziałem. Albo przede mną gdzieś.
No, był morderca, a ta rola detektywa musi zabić mordercę.
On lub tamten. Patrz.
Ym, I jak strzeli,
Ty, ta, tago, takich trochę podejrzewam.
jak strzeli nie w mordercę, to on sam ginie.
To ja to może pójdę. Jest tu, jest tu, uciekać.
No właśnie za Obim jest morderca. I
Goni mnie.
właśnie go goni.
Przepraszamy za telefon.
Yy, dobrze. A rola mordercy, jak widzicie, trzeba mu polega na tym, żeby zabić tego.
Goni mnie?
Żeby zabić żeby zabić innocentów i żeby zabić detektywa.
Chyba go zgubiłem.
Właśnie detektyw został zabity.
Dobra. Gdzieś, gdzie, gdzie, gdzie?
Dobra, Obi, próbuj to wygrać. O, tutaj jest ten Steve, którego zabił.
Tego się...
O, masz tam golda. Patrząc na kompas, też możecie znaleźć lokację łuku.
You win, dobra, wygrałem.
No i jak widzicie, Obi właśnie wygrał.
To zamiana?
No, zamiana. No, G, G G. No nie zdążyłem. Jak widzicie, tutaj na środku też piszę, ile jest szansy na mordercę i ile jest szansy na detektywa. Dobrze.
Okej, jestem znowu innocentem. I tutaj jest dość dużo map z tego co wiem. Dobra, może na początek się gdzieś schowajmy. O, tutaj się schowam. Nie no, żartuję, będę sobie biegał. I szukał złota. O, tam jest złoto. Widzę cię, nie ukryjesz się. Dobra, fajne są w ogóle tutaj modele na niektórych mapach. O, tutaj są jakieś dwa bloki. Oj, słyszałem właśnie, jak zabił morderca. Dobra, szukać złota. Szukać złota. A i też na niektórych mapach jest taki specjalny rodzaj transportu, przez który można się gdzieś teleportować. Oj. Morderca jest gdzieś tutaj. Ja to wiem. Gdzie on jest? Tu jest morderca. Uciekamy, uciekamy! Ej, bo ja się za...
Gonicie?
On jest za mną. O kurde.
Trzeba uciekać.
Słyszę, że ktoś zabija, ale nie wiem kto.
O, jest.
Głupi autojump.
Masz autojumpa?
Albo... A nie, czekaj, chyba ja chyba go wyłączyłem. O nie, on jest. To on. Widziałem. To on jest.
On ma łuk.
Wiem, ale mor- morderca też może mieć łuk.
A, dobra.
Ty chamie, ty. Au. Albo w sumie nie, on chyba nie jest.
Uciekaj!
On jest.
On jest.
Dobra. No i jak widzicie, znowu nas morderca zabił.
Przed mnie nie zabił.
No.
Dobra, teraz ja.
No, ja nie miałem tego szczęścia i mnie musiał zabić. Nie dawaj, nie dawaj tego. Poczekaj, bo został tylko jeden.
No, dobra.
No i morderca zabił wszystkich. Napisz mu good game.
Karma.
Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tą karma. O, nasza rola. Zdechnięty. Rola dead. O, siedem procent na detektywa.
O nie.
Możesz być detektywem. Izakiem.
Ty, ten. Da, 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 dawaj w gra skina na tego i będziemy trollować ludzi.
O, to jest ta mapa fajna. Okej.
Innocent, ja cię.
Zrobię sobie skina tego.
O, ile złota.
O, detektyw odszedł z gry.
Ech. Gdzie jest łuk, gdzie jest łuk?
No i już go podnieśli.
Dobra, ponieśli.
Zrobię sobie skina tego. Yy, zro- Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym trollował na Skywarsach?
O, dawaj.
Na Skywarsach. Zrobię sobie skina y, kamienia i będzie. Dawajcie.
Co to?
To jest King Tool. Tutaj leży King Tool. Nie znam typka. Weź sobie złoto, tutaj masz dwa. <laughs> Nie to.
Ach.
Tam jeszcze jest.
Ale, ale kogoś zabijają.
No widzę. Jak tam jest balanga. Kurde. Kurdi.
Ja się tu schowam.
Nie, nie chowaj się lepiej. Jak cię znajdzie, to będzie po tobie.
Dobra. Kurde.
Jeszcze jedno złoto.
Ach, wiedziałem, no.
Wiedziałem. Miałem ci mówić, uważaj na nią. Ale niestety nie udało się.
Ja.
Dobra, ile jeszcze będziemy grali tych arenek?
Blisko było. Nie wiem, może później pójdziemy na jakiś inny serwer?
Nie wiem. Możemy w sumie... Ym,
Na Hive coś. Nie pamiętam.
możemy w sumie nie wiem co zrobić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Ojeju. Dobra.
Nie wiesz, jak to będzie.
Y, co będziemy robić? Znaczy, nie co będziemy robić, bo robić to będziemy grać w Minecrafta.
Grać.
Ale z czego będziemy nagrywać?
Ile jeszcze dwóch?
Y, y, ile jeszcze będziemy grali? Arenek.
Ile to już jest ten minut odcinka? Siedem.
No.
Osiem, no.
No osiem. O, cześć. Mogę cię zjeść? Zjadłem cię. Ty, jak on powieszony tu jest. Ej. Zostaw go. Zostaw go! A nie, on stoi. Jest za duży.
Bo.
Co się stało?
O nie, jak źle.
Dobra.
Yy.
Bez komentarza. Ma małe przerwy techniczne. O, dziewięć szans na mordercę. Może się uda w końcu, chociaż raz. Wiem już. Będziemy grali, dopóki nie będziemy albo detektywem, albo mordercą.
Pewnie będziesz teraz mordercą. <laughs> I... Innocent.
Innocent.
Ja się.
Jak ja nim nienawidzę być.
Co my mamy z tym innocentem?
No, no wiesz, no nie, nie chcemy zabijać ludzi. Wolimy być Wolimy być kim?
Detektywem. Wolimy ratować dzieci, yy, ludzi.
Ta, be, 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 będziemy detektywem Izakiem.
O.
Ty piaro, po, podejrzana jesteś.
Nie.
Próbowałem ją zabić, wiem. Zafapię cię na śmierć. Zgiń.
A tutaj teraz wyjmuję miecz i bum po tobie.
No śmiałbym się.
<laughs> Gurnik i jego parkour.
Jestem kozak w parkurze, co chcesz?
<laughs> Dawaj tu.
A dlaczego kozak, bo nie trampek? I kto tu wymięka? Tam się nie da. Za blisko jest sufit. Oj, ty piaro, ty piaro.
Da się, ale skilla musisz pokazać.
O, tu się skitram.
Kurde, Gurnik, jaki ten parkour.
Albo tu się skitram. Tu mnie nikt nie znajdzie.
Dobra, trzy minuty zostało do końca arenki i trzynastu graczy. Detektyw został zabity. Dobra. <laughs>
Widzę, że morderca się na nich trochę przyczaił. To ja się tu poczekam. Za długo chyba nie przeczekam. Po co? I tak tutaj nie widać ników. Tylko na tabie.
A, to jest box.
Widzę, że mamy slajma. Slime.
D.
To jest gdzieś tutaj. Green Boy. Czyżby to był ten slime?
Ten.
Ty, nie, on ma łuk.
Nie.
Czyżby slime był tym mordercą?
Tak to jest Eminem.
Aha. A w sumie mógł, mógł być on, by, mógł on być morder. Tak, on jest mordercą. Ja stąd nie wychodzę, bo on jest mordercą, ale mnie nie zauważył, więc jest głupi. <laughs>
Ło.
Odejdź. Odejdź ode mnie. Idź stąd.
Ej, oni są ślepi. Nice.
Patrz. A nie, to było nade mną. Jaki, jaki głupi jestem. O ja cię, dobra, to jeszcze chyba dwie ręki.
I tyle. Mieli? No. dziewięć procent na mordercę, siedem.
Dziewięć na detektywa. Proszę, detektyw. O, to jest ta fajna mapa, na której można spaść.
No i nie zamykam oczy i... Ach.
Gówniarz.
A, o, stone.
Ej, stój, chcę się w ciebie zamienić.
Ej, dobra, ej, bo ja się go boję. Czego on wypił jakąś potkę i czego tu ktoś zginął? O, ile złota!
Bo wyszedł. Yo. Łoj, łoj.
Idź ode mnie, Marian.
Steve jest najbardziej podejrzany zawsze. Bo on ma cheaty. Jaki bany hop. Jak ty kozak.
Idź ode mnie.
Tam było dwóch typiarów. Tylko nie spadnij. Bany hop.
Co to jest? O kurde, to, to ja nie wiedziałem.
Mówiłem ci. Ósemka. Daj teraz play again i daj ósemkę. To prawy. I daj tą fajerwer-, fajerwerkę.
Random map, dobra.
No to to była, że tak to powiem, to była najszybsza mapa
A, to ja nie wiedziałem. W wykonaniu moim.
w wykonaniu Obiego, tak, dokładnie. Co to? O, to jest ta mapa. No nie!
No, jaju.
Fucking innocent! I don't like innocent. Jak oni są... Jak oni nie będą przyjacielscy, to mogą was rzucić. Patrzcie. Gdybym miał golda, to bym pokazał.
Pokaż swój kill parkura. Pokazał.
Wy-, wyłączył mi się sprint.
A.
Gold.
Czego ona ci tak goni?
Cześć, typiaro. Tylko nie zabijcie jej, proszę. Gold. O, widzicie, ktoś właśnie to otworzył i mógł ktoś spaść. Na przykład... Jak się przestraszyłem.
Takie to.
Gdzie jest morderca? Słyszałem, jak zaatakował.
To może są ci tam chyba na górze.
Możliwe, że to jest któryś z Tond.
O.
No nie gadaj, że mi zabrałeś golda, ty cwelu.
Nie radzę za nimi chodzić. Chociaż za nim może.
Gold. Dwa goldy. Typia, typ, typ, typkowie. Tak, typiary.
<laughs> Jak one trolują.
One są typiarami, gold.
Jak one trolują takie.
Takie. A, o.
No, a otworzę se.
A otworzę se, a zabijecie, a dlaczego nie?
Idź ode mnie. Proszę od Gurnika.
O ty sraczki.
Co raczej.
O wy sraczki. Dzięki, koleżanki.
A tu
O, gold. Jeszcze dwa.
osiem już.
Jeszcze tylko dwa. No przestańcie to otwierać, bo mnie wkurzacie. Ktoś zaatakował.
Dziewięć.
Zabił dwóch naraz.
I jest, jest.
Jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest.
Jest, masz łuk.
No i widzicie, doświadczyłem i dostałem łuk. Doświadczyłem tego i łuk dostałem. Dziękuję, do widzenia.
A w sumie mam tylko jedną strzałę, więc za dużo tym nie zrobię, ale jednak coś mogę zrobić.
Ale nie idź tamtędy, bo cię jeszcze zabiją.
Tamtędy nie idę, idę naokoło.
Naokoło.
O tutaj.
Co ile, co ile się dostaje strzałę? Co dziesięć?
Co dziesięć, no.
Ty, coś, coś ten morderca, coś ten morderca słabo ten.
Typiary, proszę. Wiedziałem. Ty, co tam jest? Ja tam chcę.
Dawaj, dawaj.
Nie otwieraj, proszę.
Stani se tam i ten. Steve? Wiki?
Ona chce to otworzyć.
Zła Minecraft Wiki.
Ja bym w niego strzelił.
Bum. Nie, nie, nie. Da, da, dawaj tam wpadnij.
Ja tam nie idę.
Bum. A.
Poszła se typiarka.
Jo.
Jakie szczęście, że mnie nie zdjęła.
Ale ten morderca słaby.
Ty, ona jest chyba mordercą. Jak tak zabija.
Ty dawaj ją. Spróbuj.
Nie, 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 jednak nie.
To ty komuś otwórz.
Nie, bo wtedy też zginę i, i będzie słabo. Bo jak zabiję nie mordercę, to mnie zabije.
A.
Po sześćdziesięciu sekundach morderca u-, z-, morderca odejdzie z gry.
O.
Cwelo. Typiaro. Bołgetoj. Które to jest to Bołgetoj?
Nie, Tchomasters.
Noob murdere. Nie, to nie ona.
No murder, no.
Murder jest gdzieś na dole. Idę go poszukać. On chyba jest sam w sumie na dole. Wiedziałem.
O, Ruben! Ruben!
Tak, to jest nasza świnia.
Ha.
To było easy.
Coś.
To co, kończymy ten odcinek?
No.
To, dobra, wracamy sobie do, do lobby. A więc, jeśli chcecie kolejne odcinki z tej oto serii, po prostu z, z minigierek, to napiszcie komentarz. No i, no i będziemy kontynuować. Dobra. O, tutaj jest jakiś parkour.
To jeszcze za park przyjdziemy.
To jest chyba speedrun. Tu są checkpointy. Damn. Parkour checkpoint. Jak ja mam tam doskoczyć?
No tu masz te. Tędy.
Tędy?
No.
O kurde. Ty to jedna...
Ja chcę tu. Jednak...
A, siema.
O, mogę. Ej, ale ja tu raz byłem. Dobra, to, je-, to jednak chyba nie będzie jeszcze koniec odcinka. Będzie troszeczkę dłuższy. Typie, nie otwieraj tego tak, bo cię zjem. Hopsak, hopsak, hops. Nie, to... Tego parkura chyba zrobimy jednak w następnym odcinku.
No. No to żegnamy się.
Tak mi się wydaje. Zaraz.
Dobra.
Jeszcze tylko sobie ra-, raz. Hopsak, hopsak, hops. Dobra. A więc ja byłem Gurnik, ze mną był dzisiaj Obi.
Siema.
I żegnamy się z wami i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku z,
Hypixel.
z, nasz, z, z naszej małej serii z mini game'ami. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Cześć!